Cześć, z tej strony Jarek Włodek ze sklepu internetowego juchcik kropka p l. W dzisiejszym filmie będziemy czyścić buty za pomocą mydła od Fiebingsa. Mydło Saddle Soap mamy w naszej ofercie już od paru dobrych lat. Nie doczekało się ono jakiegoś osobnego odcinka. Tak więc, kiedy zauważyłem, jak wyglądają moje buty, doszedłem do wniosku, że o, ot nadarza się okazja, aby upiec dwie pieczenie przy jednym ogniu. Czyli pokażemy, w jaki sposób korzystać z mydła i w jaki sposób też można dość prosto, ale skutecznie wyczyścić i zadbać o, o, o buty. Buty skórzane, więc, więc warto dbać. To jest para Red Wingów, które noszę na co dzień. Także oba buty są zużyte tak samo. Jednego sobie zostawimy dla porównania, żebyśmy wiedzieli, z czym mieliśmy do czynienia. Oprócz buta, oprócz naszego mydła będziemy potrzebować jeszcze miski z wodą, szczotki oraz szmatki. W późniejszym etapie skorzystamy sobie z tłuszczu, tak aby odżywić tego buta, ale to będzie dopiero potem. Oczywiście but musi być rozsznurowany i wyczyszczony z pierwszego, z pierwszego brudu. Jeżeli mamy gdzieś tam błoto, no to jest to rzecz oczywiście do wyczyszczenia takiego wstępnego. Cały wic polega na tym, aby nie przemoczyć buta i aby to zrobić, potrzebujemy, nie możemy po prostu zalać go wodą, tak? Bierzemy sobie szczotkę, strzepujemy nadmiar wody, bierzemy sobie troszkę tego mydła, to jeszcze nie, rozrobimy i czyścimy. Okrężnymi ruchami czyścimy sobie.
Co pewien czas nakładając znowu nasze mydło i wymieniając jak gdyby tą wodę, z którą przyszło nam już być na tej szczoteczce. Tutaj też zobaczycie, zobaczymy pod koniec, jak, jak wygląda ta woda, która, która nam została w misce. Jeżeli mamy nadmiar piany, to możemy to też sobie zetrzeć. W ten sposób czyścimy sobie całego buta. Trochę nam się tutaj nachlapało, ale nasz but jest odczyszczony. Teraz on oczywiście musi sobie wyschnąć. E, także resztę zrobimy dopiero właśnie wtedy, kiedy ten but już będzie wyschnięty. Jak widzieliście, no zużyłem na, jed-, na jednego buta, no naprawdę niewiele tego środka. I to nie o to chodzi, żeby zawalić tego buta tym mydłem, bo, bo, bo wtedy efektu nie uzyskamy. Jak też może tutaj zobaczycie, no woda też nam dość mocno zmieniła kolor. Widać, że, że wszystko w takim razie działa.
My widzimy się w momencie, w którym but będzie wyschnięty. Nasze, nasz but, właściwie nie buty, tylko but wysechł. Jak widzicie, no, <laughs> jest różnica na pewno, ale żeby o niego zadbać, weźmiemy sobie jeszcze jeden środek. To jest tłuszcz Gold Quality. Z mydłem jest tak, że ono czyści, ale ono też odtłuszcza skórę. Żeby więc temu zapobiec, najlepiej wziąć dobrej jakości tłuszcz i po wszystkim przetrzeć. Nasz but od razu zacznie lepiej wyglądać. Wokół roznosi się naprawdę świetny zapach tego tłuszczu. A tak zadbana skóra sprawi, znaczy tak zadbana skóra odwdzięczy nam się mocno w trakcie użytkowania. Jeżeli mamy na to czas, możemy zostawić e, troszkę grubszą warstwę tłuszczu na dłuższy czas, powiedzmy gdzieś tam na noc. I dopiero wtedy e, go ściągać, ale jeżeli nie mamy, no to po prostu trochę bardziej się pospieszymy. No i teraz mamy porównanie.
Jak dla mnie spora różnica. I oczywiście to jest tylko i wyłącznie mój sposób na to, jak wykorzystując dwa środki, do których ja mam dostęp, zadbać o buty. Czy są inne środki, czy są inne sposoby? Oczywiście, że tak. Swoją drogą nie tak dawno chyba mister Vintage też pokazywał, w jaki sposób on dba zastosowaniem innych środków o, o Red Wingi. Tak więc jeżeli Wam się to spodobało, no to wiecie, w jaki sposób to zrobiłem, wiecie czym. Jeżeli macie inny sposób, podzielcie się nim i dajcie znać w, o nim w komentarzach. Trzymajcie się mocno. Cześć.